Będziemy przeprowadzali płukanie układu smarowania. Dolejemy płukanki do starego oleju, po czym zlejemy i nalejemy świeży olej. Jedna puszka, czyli litr płukanki, wystarcza na osiem litrów oleju. Tutaj wchodzi około szesnastu do osiemnastu litrów, przez co dwa litry będą wystarczające. Dolewamy. Oil System Flush. Płukanka służy do wymywania wszelkich zanieczyszczeń, które gromadzą się podczas eksploatacji silnika, powodowane zużywaniem się oleju, starzeniem oleju, e, przez co powstają właśnie zanieczyszczenia, nagary, laki i płukanka służy, żeby przywrócić nam czystość silnika, przez co nowy olej nie będzie postarzany przez zanieczyszczenia znajdujące się w brudnym silniku. Zatem płukanka służy temu, abyśmy świeży olej wlany do silnika mogli używać jak najdłużej. Spuszczamy olej po płukance. Oj, widzę, że będzie, będzie się działo. Uwaga! Tak wygląda właśnie olej po naszej płukance. Dzięki. Jak widać, bardzo czarny. Zachęcam do profilaktyki, bo to przedłuży żywotność waszego silnika, a także spokój użytkowania, jak i zaoszczędzi koszty, przez co będziecie mogli wydać to na przyjemności, a nie na problemy.